Jak się mówi prawidłowo? Platon czy Pluton?
Pluton.
A czemu nie mówi się Platon?
No to brzmi jakoś dziwnie, stary.
Dziwnie brzmi, no.
Platon.
Blah.
Platon czy Pluton?
Pluton, oczywiście.
Pluton. I co to jest?
Planeta, która była, ale nie jest planetą.
Tak, nie była. <laughs> Siema. Cześć, zapraszam na specjalny odcinek na siedząco z Maćkiem Dąbrowskim.
Ja bardzo Państwa przepraszam, że zachowuję się jak ostatni cham i nie wstanę, żeby się przywitać. No ale niestety wyglądam jak wyglądam, bo odmówiłem prowadzenia odcinka Matura to bzdura. Drugi raz już nie odmówię, bo chcę, żeby reszta członków była sprawna.
Zaczynamy!
Pole kwadratu o boku pół metra, tak?
Masz kwadrat I ma bok pół metra.
no.
No taki kwadracik, taka duża kafelka.
No.
Ile to jest metrów kwadratowych? Jakie jest pole?
0,25.
Czego?
Metra.
Jakiego?
Kwadratowego.
Tak jest, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
tak, Ja się znam na matematyce, Naprawdę, ja jestem jeden z lepszych graczy tutaj.
no. <laughs> W Mielnie.
W Mielnie.
Masz kwadrat taki, nie?
No mam kwadrat.
Tak, i ma pół metra. bok.
No, Pół metra ma. Ile wynosi?
Ile wynosi jego pole? Pole, pole!
Pole to środek, chyba. Pół metra, 5 metrów.
2 metry?
Jakie?
Kwadratowe.
Pół razy pół. 2,5 metra kwadratowego, prawda?
Ile to jest pół razy pół?
Jeden. Pole kwadratu o boku pół metra, przecież to jest takie łatwe.
Jest.
2 metry?
No ale zobacz, masz taki kwadrat, taką dużą kafelkę, pół na pół metra.
Tak.
I to ma 2 metry kwadratowe?
Nie, pół metra kwadratowego.
No nie.
Metr.
Nie. Ile to jest?
Jak się mówi prawidłowo? I to jest uwaga.
O, no.
Platon czy Pluton?
No, Platon i Pluton, no.
A Platon to jest metal. Pierwiastek.
Platon to pierwiastek?
Nie.
Nie?
Tak.
<laughs> Platon?
Platon.
Platon. No.
I Platon.
Platon, po prostu Platon.
Jak się mówi prawidłowo? Platon czy Pluton?
Pluton.
A czemu nie mówi się Platon?
No to brzmi jakoś dziwnie, stary.
Dziwnie brzmi, no.
Platon.
Blah.
Platon czy Pluton?
Pluton, oczywiście.
Pluton. I co to jest?
Planeta, która była, ale nie jest planetą.
Tak, nie była. <laughs> Siema.
No dobrze, no to kim mógł być Platon?
Nie wiem, nie dotykał niczego. Nie, no nie.
<laughs> Platon był gościem, który nie dotykał niczego.
Siema.
Skąd przyjechałeś?
Z Gdyni. O.
Komar.
Wczoraj miałem całą czerwoną twarz od ukąszeń.
Od ukąszeń, dobrze.
No.
To ja cię uchronię od komarów, ale nie od gołębi zabójców.
Co wyrażamy w kelwinach?
W kelwinach temperaturę.
Tak jest.
Co wyrażamy w kelwinach?
W kelwinach wyrażało się jakąś siłę, nie wiem.
Nie wysokość.
No nie, zimno.
Na pewno nie stopnie, bo to w Celsjuszach.
No dobrze, to inaczej podpowiedź. Jest taka bielizna.
Calvin Klein.
Patrz, jak znają od razu. Nie? Co wyrażają kelwiny? Nie wiem. <laughs> Bielizna, Calvin Klein. No dobrze, im masz taką lepszą taką bieliznę, to jaki jesteś? Dla dziewczyn.
Lepszy, bardziej pożądany.
A to mówi się na to, że możesz być taki rozgrzany, czyli? Czyli co wyrażają kelwiny?
No.
Temperatura. <laughs> Okej, doszliśmy do tego wspólnie. A jak dochodzą ludzie wspólnie, to też temperatura jest dosyć wysoka. Czym było rozbicie dzielnicowe?
No, Polska się podzieliła ponieważ monarcha tam rozdał i się pokłócili synowie i rody się pokłóciły.
Bardzo dobrze. A pamiętasz monarchę, jak się nazywał? Była to krzywa akcja, powiem ci.
A, krzywousty. No.
Tak jest.
Dobra podpowiedź.
O Warszawkę chodzi?
Tak, czyli na czym polegało rozbicie dzielnicowe w Warszawie? A jakie to były lata, jak sądzisz?
40.
Z zeszłego wieku?
Nie no tego, czy źle mówię?
W tym wieku jeszcze nie było lat 40.
Aha, nie w tamtym wieku, no.
Rozbicie dzielnicowe to było chyba w Warszawie, nie? Jak było powstanie, czy nie?
Czyli mamy powstanie warszawskie.
No.
I jak to następuje rozbicie dzielnicowe?
To w sensie Rosja i Niemcy, tak o to chodzi? Że po dwóch stronach?
To był podział na województwa w Polsce?
A to był podział na ile województw?
32.
32.
Nie jakaś wojna.
Między kim a kim? Między czym?
Rosją?
Nie, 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 nie.
Rozbicie Niemcy. Nie wiem.
Jaki gaz jest najlżejszy?
Wodór.
Kurde, bez zająknięcia.
Hel.
No nie.
Tlen? Nie.
Nie, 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 nie.
Dwutlenek węgla? Nie.
Nie, nie, nie.
Nie.
Ten pewnie co się unosi.
Dobra, inaczej.
No hel chyba.
Wzór H, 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 H.
Hel, tak?
Nie.
LPG.
Hel?
H to jest, nie.
H to jest co?
Nie wiem. Powietrze.
Najlżejszy, poczekaj, węgiel. Znaczy, poczekaj.
Czy węgiel jest gazem?
No tlen to jest tlen, ale co jest w tlenie?
Seleno czy coś.
Nie,
W tlenie już nic nie ma, są elektrony.
To ja rozmieniam za bardzo chyba.
Arsenu, ale to w Głogowie od huty.
Promienie słoneczne nie.
Co jest owocem dębu?
Owocem dębu jest żołądź.
Bardzo dobrze.
Owocem dębu?
Kasztan.
Dziki to lubią, no niby.
Dziki to lubią, a sam wszystko dziki co
I dobre świnie lubią też.
Dobre świnie.
Co rodzi dąb?
Chciałem powiedzieć banany, ale dobre świnie.
Dobre świnie lubią banany. Znaczy wiesz co, jak rzucisz świni banana, to myślę, że się kurwa nie obrazi.
Kasztan chyba.
Nie, nie, nie.
Owoc dębu. Szyszka.
Nie, nie, nie.
Kasztan?
Nie, to od kasztanowca. Tak się również nazywa medycznie część ciała anatomiczna mężczyzny.
Kasztan. Orzech.
Jakie zwierzę jest największym naturalnym drapieżnikiem w Europie?
Niedźwiedź brunatny.
Tak jest, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Nie wiem, jakiś ryś?
Coś większego, coś większego.
Ej, ty właśnie, jakiś bóbr? Może?
Największy.
Płetwal błękitny to nie?
Nie, to nie jest drapieżnik.
Lew? Nie, słoń, nie.
To bardziej Afryka. Europa.
Lew chyba.
W Europie?
Nie. Dobra, nie, bo nie chcę.
Jezus, nie, słoń nie, w Europie. Boże, ja nagle jestem głupia i nic nie wiem. Nie, naprawdę nie wiem.
Poczekaj,
Największy drapieżnik w Europie.
Lew.
Największy, nie wiem, dla mnie lew.
Ale gdzie ten lew w tej Europie?
Obstawiałabym na rysia może?
Tak, największy, naturalny, taki drapieżnik.
Które żyje, czy które już umarło?
Żyje, żyje.
Lew? Krokodyl się zalicza do drapieżników?
Tak, no pewnie.
I jeszcze węże są i one też są spore, jak chodzi o...
No spore, no.
O,
Krokodyl też, no.
Nie wiem, czemu myślę o szczupaku, nie? <laughs> Ale to...
Czasami są duże, czasami są duże.
No są duże, nie, czekaj.
Pewnie mój wujek by się z tobą zgodził.
Co to jest Ural?
Taki samochód. Ewentualnie pasmo górskie.
<laughs> Widzę, że mamy tutaj omnibusa. <laughs> A co to pasmo górskie rozdziela?
Europę od Azji.
No nie, no świetnie, no to jest idealna odpowiedź.
Pierwiastek, nie?
Nie, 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 nie.
Ural.
Co rozdziela?
Aha, on coś rozdziela.
Odległość? Nie, na banku.
Dobra, Ural to jest takie jakieś pole, gdzie się siedzi.
Ural jest to pole, gdzie się siedzi.
Może nie dokładnie coś takie pole, tylko takie ala widowisko. Tak
W takim razie, gdzie to pole, widowisko może leżeć?
Nie wiem, na stadionie.
To jest jeden chyba z tych pierwiastków czy coś, nie? Nie?
Masz na myśli uran.
Aha, Ural.
A co to jest w ogóle? To pytanie z jakiej kategorii?
Planety. Albo... Nie wiem.
Skała jakaś.
Albo miejscowość. Ewentualnie kraj.
Dlaczego księżyc świeci w nocy?
Bo słońce świeci. No jest światłem odbitym, nie?
Bardzo dobrze.
Ponieważ odbija się od niego światło słoneczne, nie świeci własnym światłem.
Ty uważasz inaczej?
Myślałam, że świeci własnym światłem, dopóki mnie nie poprawiła, ale...
Słońce odbija się od gwiazdy księżyca.
Co?
Nie! Słońce daje światło na księżyc.
A dlaczego słońce świeci w dzień?
Dobre pytanie, dlaczego?
No właśnie, dobre pytanie.
Dlaczego?
No bo świeci.
Ale w jaki sposób? Dlaczego Ziemia nie świeci na przykład?
To planeta, a księżyc to gwiazda. A gwiazdy świecą.
Ale księżyc nie świeci i nie jest gwiazdą.
Jest napromieniowany? Nie.
Napromieniowany? Księżyc?
Co ma wspólnego Abraham Lincoln z Johnem Fitzgeraldem Kennedym?
Byli prezydentami, tak?
Czego?
Stanów Zjednoczonych.
Owszem, byli prezydentami. To jest jedna wspólna cecha. Jaka jest jeszcze jedna wspólna rzecz, wydarzenie, które ich łączy? Jeden na przykład bardzo lubił chodzić do teatru, a drugi lubił jeździć kabrioletem. Co ich połączyło?
A, że zostali zastrzeleni, w sensie zabici, tak? Że popełniono morderstwo.
Dokładnie tak był.
No tak, no.
Na obu prezydentów był zamach. No i świetnie, no i mamy to.
No tutaj w Dallas, a tam
Nie byli jak naukowcy.
To co odkrył, powiedz mi, Abraham Lincoln? Co on odkrył?
Ej, to była fizyka, prawda?
Czy Kennedy pod koniec życia miał bardzo otwarty mózg? Tak ci podpowiem. A Abraham Lincoln, jemu się właśnie mózg otwierał, gdy właśnie był w teatrze i oglądał jakieś sztuki.
Nie wiem. Stary, nie wiem. Abraham Lincoln. To nie jest jakaś medycyna, prawda?
To co jeszcze mają wspólnego ze sobą?
Że w tym samym stanie byli prezydentem.
Znaczy oni byli prezydentem wszystkich stanów.
A no właśnie, no właśnie.
A w jaki sposób umarł John F. Kennedy?
Został zamordowany. O, tak samo zostali zamordowani po prostu.
Tak jest, dokładnie.
Tak jest, byli zamordowani. Lincoln i ten drugi. Samobójstwo, raz, dwa, trzy. Nie, nie, sorry, nie zamordowali go. To było przypadkowe, przypadkowe.
Popełnili samobójstwo? Zabito ich.
Tak.
Morderstwo, tak, zabito ich! Zamordowano ich.
Tak, to prawda.
Ha. Nie wiem, strzelam! Coś tam mi świta gdzieś jeszcze z tej szkoły.
Pozdrawiamy chłopaków, z którymi byliśmy w tym czasie w Mielnie oraz wszystkich w sumie obserwujących Matura to Bzdura.
Super.
Ja pozdrawiam mamę, która nie wie, czy żyje. <laughs> Mieloniszczy i pozdrawiam swoją dziewczynę. Jakby co, nie znalazłem żadnej dziewczyny oprócz ciebie, kochanie.
Powiem tak, że ja do niedawna nie wiedziałem, że istnieje coś takiego jak kłykieć boczny kości piszczelowej, więc rozumiem, że ludzie mogą nie znać i nie wiedzieć różnych rzeczy.
Dzięki Maćku za prowadzenie. To jest jego najnowszy film, a link do kanału w opisie. My się widzimy co wtorek o 16:00.
Tak jest, co wtorek. A jeżeli się nie widzimy, to znaczy, że zamknęli mnie w piwnicy i łamią mi kolejne kości.